Już po wszystkim.
Cześć!
Uwaga!
My już po
Mamy mega stresik.
My już wiemy, kto wygrał.
My już wiemy.
Ja się mi nawet...
Walka była wyrównana, z każdej strony i klimat, jedzenie było bardzo dobre. Mieliśmy małe tutaj problemy przy głosowaniu, zadecydował los, bo wszyscy zrobiliście naprawdę super imprezę.
Nożyce przecinają papier i wygrywa Ewelina i Piotr.
Staraliśmy się dać im wygrać, ale wyszło jak zawsze, no. <laughs> Czyli zajebiście.
Helu w balonach zostało, żal się nie zabawić.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy.
Wesoło już było, teraz czas nabrudzić Ewelinie na balkonie. Zapraszamy na karę.
Kochani, balkon jest do waszej dyspozycji.
Zabieramy się za pracę.
No. Miło popatrzeć, jak ktoś pracuje.
Nasypiemy ziemi.
To nie są w ogóle moje tematy, wiesz.
Zróbmy to szybko, bo ja muszę odpocząć po wczorajszej imprezie.
Kara polega tu właśnie na tym, że oboje nie jesteście w klimacie. Przyjaciółka po prostu chciała, żebyście byli nieszczęśliwi, a ona wręcz przeciwnie.
Czas zakopać tą przegraną.
Los tak chciał.
Czy słychać już chrupanie suchara?
Ziemi dał.
Ziemi dał.
Nie. Zabrakło weny.
Wieszam to tutaj wewnątrz, w razie wypadku.
Całkiem dobrze wam tu idzie. Lubicie mój balkon, nie?
Tak. Dobra, idźcie tam kawuśkę pić, co? Smacznej kawusi życzymy.
Jezu, jaki robal, Ania.
No weź, Boże święty, ale śmieszny, jaki jesteś głupi.